O panie! Max Win! Ja pierdolę! O co chodzi z matką Krzesimira? Jak to o co chodzi z matką Krzesimira? W sensie chodzi ci o panią Gosię, tak? Nic nie chodzi z nią. Po prostu jesteśmy tu wielkimi fanami pani Gosi, słuchamy jej miksów i też wspieramy w rozwoju kariery aktorki. Pani Gosia jest bardzo dobrą DJ-ką. Nie tylko miksuje na konsoli. Można powiedzieć, że też jest kucharką bardzo dobrą, bo mizerię z takich ogóreczków to każdy z nas by nie tylko ja w jacuzzi zamoczyć. No. Dzień dobry, Szymonie Apostole. Dzień dobry, dzień dobry. Potężny jest OnlyFans. Naprawdę jest tam tyle materiałów, że nie macie pojęcia. Ona tak w 10 minut, 10-12 minut potrafi 4-5 squidów zajebać. Nie wiem, skąd ona to bierze, bo to przecież się odwodni człowiek może. Muszę do niej, no nie napisać, żeby dbała o nawodnienie chociaż. Ale po co to gadać? Ja to sam nie wiedziałem, to mi ktoś na czacie napisał. Ja nie, przecież wspieram, stary. Wspieram. Podejrzewam, że za to, co ja już wysłałem tej pani Gosi, to Krzesimir już ma nowego kompa ma. Ja nie mówię, że to złe, przecież to dobre. Ale po chuj to rozpowiadasz dalej. A, panowie, jest informacja. Jest informacja, wybrałem samochód. Wybrałem samochód. Już wam pokazuję jaki. Jest tylko 1000 chyba 500 ich na świecie i w Polsce chyba żadnego nie ma.
Good morning, Palm Springs. Radio Desert welcomes you to a day of boundless possibilities. From Chuckwalla Raceway, pedal to the metal, driver.
Extend your wings.
To jest Lambo Huracan, ale można tym jeździć też po drodze normalnie. Kurwa, no dojebany. I tak go nie kupisz. Już jest jakby przyklepane. Tylko 1499 sztuk zostało. Trochę budżet przekroczyłem, bo mój budżet zaczynał się od tak 900 tysięcy, myślałem milion, a to nie był ten z tym na dachu głównym. Okazało się, patrz, teraz, bo gadałem sobie z chłopem, który z Lamborghini i on mówi tak, ten bagażnik jest zdejmowany, mogę go w każdej chwili sobie zdjąć. Ale jak będę chciał się przejechać na przykład, czy do kurwa jakoś Monako, czy coś, to sobie zakładam ten bagażniczek mały i jedna walizka, czy tam dwie tam wchodzą. Więc spoko. A normalnie jak będę sobie jeździł, to nie będę. Wiesz o tym, że Krzesimir to jest twój widz? No pani Gosi, wiem, bo tutaj pisał czasami. Tam 2023 rocznik to będzie. Przejechane tak do 1500, 2000 kilometrów. No i cena 1,7 miliona.
Taki już, wiesz, zaufany i wiesz, nie wiadomo, nieupalany. Przekroczyłem, kurwa, budżet masakrycznie i ogólnie te Lambo jest kupowane, bo Moniki nie ma. Lambo jest kupowane bez wiedzy Moniki, bo Monika powiedziała, że mnie popierdoliło i że jestem głupi. No ale kolor jeszcze nie wiem. Ogólnie mają mi przysłać do domu tutaj na Maltę katalog, gdzie jest 2000 kolorów. Wydaje mi się, że taki, co zmienia kolor, albo jakiś taki, wiesz, no, żeby bardzo się rzucał w oczy, nie? Że bardzo się ma rzucać w oczy. Jakie blachy do Lambo? Albo W1 All-in! S2, S4 Imol. Ja pytam się, bo on mówi, że ma katalog 2000 kolorów, że możemy zrobić, nie? Jakieś tam, no wszystkie jakie chce dosłownie, nie? Ja mówię, a jest możliwość wysłania tego na Maltę? <laughs> A on mówi, jak będziesz chciał, to ja przyjadę specjalnie do ciebie z tym katalogiem i razem wybierzemy. <laughs> Zapomniałem, kurwa, że ja auto za 1,7 bańki kupuję i się pytam, czy mogą, a czy na Maltę wysyłają. <laughs> M1 Toman. <laughs> Kurwa, mi Toman to bym też coś zrobił. Coś na W. Nie no, kupujesz auto i zaprowadzasz do Mansory i ci robią. Czy będzie drang styczniu? No tak, w grudniu. Przed świętami. Jak zwykle rok temu zrujnowałem święta, bo się najebałem i Monika nie przyleciała na Wigilię. Powiedziała, że jak się napiję, to nie przyleci na Wigilię. No i się napiłem i nie przyleciała. Dopiero pierwszego dnia świąt przyleciała z moją rodziną. Więc w tym roku też nie zawiodę. I też się nakurwię dzień przed Wigilią. <laughs> Grinch. <laughs> Zobaczymy. O! Razy 4. O! I razy 2. Przepięknie. Przepięknie. O kurwa, tutaj patrz! Też będzie to samo. Też 50. Ładnie, bardzo ładnie. Mogę sobie... Okej, okej. Okej. Maxwina tutaj to bym przyjął, ale to powiem wam, że tak się... Kurwa, smaży się na takiego Maxwinka. Zaprosisz panią Gosię na streama? Nie, no co ty. Mam dziewczynę, nie mogę dziewczyn zapraszać na streama. Ja się nie mogę, nie chcę nawet. Już miałem dużo propozycji takich, że ktoś chciał przyjechać do mnie na streamka. Na przykład ta Bad Girl Sandra mówiła, że może przyjechać potańczyć na streamku, ale no nie chcę. Ja chciałem tylko, żeby filmik nagrała. Musisz być cicho, jak grasz w Sugara, bo faulujesz. Przykurwiło. No nie, no to jeszcze 7 spinów. Naprawdę tu może... Kurwa, no ładnie, ładnie, ale lepsze symbole teraz się przydadzą.
No, kurwa, no, no. Ach, przepięknie, ale tutaj jeszcze ostatni. Aj tam. A nie, dobrze, dobrze. Ale tu jeszcze, ja myślałem, że tutaj pierdolnie, dobra. Jest dojebanie. Przepięknie. Ale mogło jeszcze więcej. Bez turbo spinów. Dwa dead spiny. Trzy dead spiny. Lekkie połączenie. Ja pierdolę. Tragedia, kurwa, tragedia. No dobra, już zmarnuję balans na nim sam. No i czemu takie słabe seedy? Kurwa, żaden bonus nie oddał. Żaden, nawet za bonus. Jak tak kurwa można skamować? Sam brąz, no. Typowy bączur? No nie, no bo mi oddawał, lubiłem go. No ale teraz to już jest przecież porażka. Ja pierdolę, no. No co to ma być? 7 bonusów i każdy w pizdu. Ja pierdolę, co jest? Dobra, chuj, gram go jeszcze raz. Ósmy to jest bonus. Jak ósmy nie odda, no to przecież to jest... Teraz zabiera, to powinien zabrać już kiedyś. No, teraz pewnie sobie zabiera. Nawet garnuszka nie rzuci, nic. Kasyno skamuje coś ty? No nie, to nie jest skamowanie, tylko po prostu no... Zabiera. Masz, znowu nie odda. Za bonus. Dobra, 8 bonusów, żaden nie ten. Czemu półtora kaci wskoczyło do balansu? Jakiś ten bonus otrzymałem za rangę. Bo tu mam status mityczny, tylko że muszę to obrócić. Czy obrócę wager, metoda all-in, każdy bonus. Jak kurwa się skończy tak jak wczoraj. Dobra, bez turbo. Na nowe saldo nie starczy? Starczy, przecież nie przegram od razu wszystkiego na zero. Dobra, jest chociaż garnek. Ale no to jak to zbierze w garnku, to i tak i tak. Słaba sytuacja. Dobra, wiadomo już chociaż, że zero nie będzie.
Rób, rób tutaj więcej połączeń. Okej. Okej. Dobra, no coś tam się tworzy, tak? Nie tęczy już 100%? Przecież dało właśnie. Mhm. Mhm. I teraz jedna tęcza jeszcze. Dobra, dawaj jedną tęczę. Jedna tęcza. Jedna... Jest tęcza! Garnuch! Jest garnuch! Ohohoho! Ohoho. I tutaj teraz mnożnik. Albo drugi garnuch. Jest drugi garnuch i metoda... Metoda 50. Moneta. Mnożnik tutaj. Dużo miejsca na mnożniczki. O kurwa! Ja dole jest! Obrócone! Obrócone, kurwa! Aaaa! Aaaa! Ja pierdolę! Bandyta! Ja pierdolę! Kurwa! Pierwszy bonus all-in! Ja pierdolę! Największa wygrana. Nie, na Sugar Rushu było większa. Ale zapierdolił! Ah! Ja pierdolę! No i takiego bandytę to ja szanuję! <clears throat> Kurwa mi... <clears throat> Aż mi ten... Terolin za 130k? No co ty? Teraz to już konia. Głos straciłem. Coś mi się ze strunami <clears throat> głosowym stało. Ach, to co next? Dobra, wiecie, co jest najgorsze, kurwa? Tętno 124. Najgorsze jest, kurwa, to. Nie no, możemy się umówić, że i tak, i tak obrócone. No bo już i tak, i tak jest obrócone. Nie będę grał tego, nie no i pierdolę, nie będę grał tego all-ina. Nawet nie ma chyba takiego czegoś, żeby zagrać tego all-ina. Bądź transparentny. <laughs> Nie, nie, no kurwa, za dużo pieniędzy. Jaki to jest największy? Nie będę chyba, nie no. Zagram 40 tysięcy maksymalnie bonus. Żeby obrócić, za 40k. Nie no kurwa, taki bonus już dawno. I zwykły środowy stream, zrobił się big stream. Coś takiego mogę. <clears throat> Miał być all-in. Nie no. Nie ma szans, za 100k nie, nie, nie. No stary, to jest za dużo pieniędzy. Już i tak mam jak zagram na 40, to już mam obrócone i ten. I na każdego slota będę kupował po 10 tysięcy, czyli 4 sloty, 4 razy po 10 tysięcy i na każdego slota predykcja. Możemy tak się zgodzić? No bo i tak, i tak jest już ten.
No i tak obrócony, no właśnie, i tak jest obrócony. Scam, no jaki scam? Te predykcje aktualne szpać, każdy ma w chuj, grać, tu pominka spada. Dobra, rozliczam tą predykcję w takim razie. <clears throat> I dobra, za 10k mogę, no kurwa, ale jednak wawada to wawada. Bądź transparentny, no tak, rodzice, zasady są zmienne. No ale to, no tutaj i tak jest obrócone, no czy obrócę Wazer? No jest. Metoda all-in, każdy bonus. No każdy bonus, jakby, dobra. Tak. <clears throat> Uważajcie, bo to jest też za 10k. Na Le Bandycie też było za 10k. Skaterek jeszcze. Może ugotować i chyba ugotuje powyżej 11,2k. 11,2 było tak. Tu. Tutaj. Ostatni spin. Skaterka tutaj. Ale i tak to po... Ile? 11 844! Czy odda powyżej 10? No, już tutaj. Kurwa, czemu to tak ucieka? No nie, nie odda tak. Jakąś wielkość fundeda. Losowe kaczki za 9400. Czy odda? <clears throat> Ciężary kiedyś 3 ładnie dały, no. Kiedyś tak. Największy win ogólnie na kaczkach miałem podczas kiedy 3 skatery wypadły. Muzyka? A co to? Nowa jakaś Kiss FM Ukrainka jakaś leci? No, może być, dobra. Wykrzyknik song, tutaj nowa muzyczka leci. Nawet fajna, nawet nie zauważyłem, kiedy się zmieniła. Spokojnie. No, czekaj, czekaj, poczekaj, czekaj. Poczekaj, czekaj. Zobacz. No kurwa, jakbym dokupił, to może by i było. Ale no nie dokupuję. 6800, nie oddało. Ostatni slot został. Dobra, betting close. Jedziemy, panowie. Powodzenia. Albo wykrzyknik hajs, wejdź na Discorda i zacznij klipować dla mnie. Tam możesz sobie zarobić. Niestety. Ale to jeszcze nie koniec tego slocika. Znaczy pierwszy raz tego slocika sobie zagram, tylko pójdę się oddać. Zaraz wracam. Leciutki tutaj za 1000 i lecę. Dobra, co to jest? Jeden gwarantowany jest jakiś symbol, ale nie wiem jaki nawet. No to się łączy, ale to się nic nie ten. Nic się nie podświetla. Co to jest? Co to się robi? To się kolekcjonuje po prostu. Nie wiem, te sloty haksą mi niektóre w ogóle nie się dają. I co, to już jest koniec? No już jest koniec. Średni. Średni ten slocik. Trzymajcie się. Dobranoc.